Mimo kilkudziesięciu kontrmanifestacji Trójmiejski Marsz Równości przejdzie po raz kolejny ulicami Gdańska. Organizatorzy jednak w ostatnim momencie zmienili jego trasę. Tym razem tęczowy pochód przejdzie pod centrum handlowe, a nie jak to zwykle bywało w mury historycznej stoczni. Wśród uczestników jest m.in. prezydent Gdańska. Jego autorytet ma zapobiec ewentualnym zamieszkom, choć to raczej wątpliwe.
My dzisiaj tu przyszliśmy, bo chcemy się cieszyć sobą. Mamy do tego święte prawo i to jeszcze się dzieje w dniu święta Gdańska, czyli i jest cudowna pogoda, Najwyższy jest z nami, to co więcej trzeba.
A jest pan w stanie rozszyfrować skrót LGBTIQA?
Teraz dla TVN-u udzielam wywiadu. Panie redaktorze, czas
Ale zna pan. Umie pan ten skrót wytłumaczyć?
telewizji się skończył.
To jak z tym skrótem LGBTQIA?
LGBTQRA.
Kochani, nie będziecie mnie teraz tutaj, to nie jest test gimnazjalny, ja już
Może pan nie wie po prostu.
Ale pan idzie pod tym hasłem.
Proszę pani, ja idę pod hasłem miłość, nie wojnie.
Ale ze środowiskami LGBT.
Każdy z was szuka co innego w tym. Ja w tym odnalazłem cząstkę siebie i dlatego tutaj jestem.
Którą cząstkę?
Ale nazwę.
Dziękuję bardzo.
Pan nie zna tej nazwy, nie rozumie pan?
No to akurat, że prezydent Adamowicz, to się nie dziwię, zdziwiłabym się, gdyby to nie on otwierał, bo jego ogromna sympatia do środowisk homoseksualnych jest powszechnie znana w Gdańsku, a nawet urasta do rangi niezdrowej, niesmacznej plotki, moglibyśmy tak to nazwać, więc to oczywiście wydaje mi się zupełnie naturalne, że on tutaj jest. Ostatnio jeden z dziennikarzy zapytał mnie, ale przecież on kiedyś on do kościoła chodzi, on kiedyś się deklarował jako konserwatysta. No Judasz też kiedyś chodził z Panem Jezusem, tak? No więc nie ma się tutaj co szczególnie dziwić. Życie nas nie dziwi, a szczególnie nie dziwią nas ci, którzy jakby przez te życie idą niosąc zło, bo to jakby to zło, ono urasta do ogromnej, po prostu do ogromnych rozmiarów, monstrualnych rozmiarów, jeżeli ktoś się temu nie przeciwstawi. Ale ostatnio tak myślałam właśnie o tym, że jest nas ciągle za mało, tylko przypomniałam sobie tą opozycję sprzed sierpnia 80 roku, tak? Też wszyscy mówili, że to bez sensu, że to jest garstka, że Że tak się narażają, że co z tego, że oni posiedzą te 48 godzin na komendzie, to z tego nie będzie żadnych efektów. To jest walka z wiatrakami, a jednak efekty były.
Pani postanowiła przyjść z dzieckiem. Dlaczego?
Chciałabym, żeby wiedział, jakie wartości są dla mnie ważne i chciałabym mu je przekazać.
A jakie to wartości?
Równouprawnienie, wolność wobec przekonań.
A środowiska LGBT?
Uważam, że mają takie same prawa jak my. Znaczy jak my, jak ja.
Właśnie dzisiaj mam ze sobą dwie flagi, polską i tęczową, ponieważ oprócz tego, że utożsamiam się ze społecznością LGBT, jestem również patriotką i uważam, że nie po to nasi Polacy walczyli z hitlerowskimi Niemcami, ginęli w walce, by dzisiaj jakby polskie godła były kalane hasłami nienawiści, pod które jakby narodowcy podpinają godła po cześć babcia, bo coraz częściej widzi się, jak tak zwani narodowcy głoszą hasła nazistowskie stricte, hasła hitlerowskie, używając do tego państwowych symboli. Więc ja jako Polka, jako jedna osoba, która jakby należę, utożsamiam się z tą społecznością, ja tego nie oddzielam, jestem jakby...
A czym się przejawia pani patriotyzm?
Znaczy na pewno nie głoszeniem haseł nienawiści, tym, że jestem Polką, tym, że jakby ja chcę być wolnym człowiekiem, ponieważ o to mój dziadek walczył, mój pradziadek, o to dzisiaj.
Ale to nie jest patriotyzm.
To jest wolna...
Ja się pytam, czym się przejawia pani patriotyzm?
No na pewno nie tym, co narodowcy próbują głosić, na pewno nie.
Ale pani nie narodowcy.
Mój patriotyzm tym, że nie ukrywam tego, że jestem Polką, mogę być w moim kraju tym, kim chcę, nikogo nie krzywdząc. Mogę żyć jako wolny człowiek tutaj.
Niektórzy twierdzą, że przez to, że robimy parady i marsze, to się sami w pewnym sensie alienujemy i wymuszamy to, że musimy mieć niby specjalne prawa, a naprawdę walczymy o zwykłe prawa. Na środowiska, no to
Co to są za zwykłe prawa?
móc zawierać przynajmniej związki partnerskie, jeżeli nie śluby, to związki. Móc dziedziczyć po sobie, jak ktoś umrze, partner, bo według prawa w tej chwili jak związek homoseksualny żyją ze sobą na przykład 15 czy 20 lat, to jesteśmy tak samo sobie bliscy jak osoba, którą widziałam, nie wiem, jak miałam komunię na przykład, a tych ludzi z rodziny kompletnie nie pamiętam, a według prawa to są mi bliżsi ludzie. I chcielibyśmy, żeby oni byli nam, ta najbliższa osoba faktycznie, żeby była naprawdę prawnie nam bliska, a nie obca.
A cóż to za opaska?
Taki mój pomysł po prostu, że będę dzisiaj tęczowym bohaterem.
I tyle.
Po co jest ta parada Równości w ogóle tutaj w Gdańsku?
No, żeby... No, <clears throat> nie wiem kto. <laughs> No i co może ty powiesz?
Nie, ciężko mi się tam...
Ciężko mi się wysłowić, ale moim zdaniem chodzi o to, żeby no, pokazać ludziom, że wszyscy jesteśmy równi i tak samo geje nie są gorsi od, nie wiem, heteroseksualnych ludzi. No i miłość to miłość i moim zdaniem nie ma tutaj ograniczeń.
Czym jest Parada Równości?
Dla mnie to takie wspieranie się też i wspieranie się tych osób, co przychodzą i też no, pokazanie innym ludziom, że to nie jest złe. I ogólnie też, żeby było też no, lepiej w kraju.
Co to jest za flaga?
Okej, flaga to jest Miszków Polskich, czyli Stowarzyszenia Miszków Beer of Poland. To jest stowarzyszenie chłopaków, którzy są troszeczkę mniej slim, a po prostu są męscy i fajnie wyglądają.
Czyli jak ktoś jest gruby, to też czuje się dyskryminowany?
Czasami tak, ale my kochamy właśnie takich miszków.
Yeah, time is money, so don't fuck with mine. See him out with my girls, I'ma have a good time. Step back with your chit chat, killing my vibe.
Honor i ojczyzna! Panie dowódco, nie wiem, w jakiej pan jest randze, ale na pewno teraz ta sprawa będzie poruszona i myślę, że niedobrze się to skończy. Oczywiście uniemożliwiono nam odbycie legalnego zgromadzenia.
Policja w porządku. Adamowicz im nakazał, Adamowicz, no.
Na policję Adamowicza!
Złodziej, Adamowicz.
Złodzieja ochraniacie!
Prosimy media, bo chcemy pokazać mediom Nasze zgłoszenie i dokumenty, które otrzymaliśmy z Urzędu Miejskiego.
Gdańsk, proszę do nas.
Tu są dokumenty, panowie pokazują dokumenty dotyczące legalnie zgłoszonego zgromadzenia.
Drugi staje! Drugi!
Zostaw ją!
Się Adamowicza boją.
Boją się, bo on jest pedał.
Wiem.
No, no, kozojeb, no. Tak. I dlatego chcą imigrantów, bo wtedy będzie na legalu kozy będą kurwa jebać.
Tak. Niech weźmie do swojego domu, on ma tam dwie córeczki, to się nimi zajmą.
Tak, no.
Pedofilia u nich jest
Tak, oczywiście, na porządku dziennym.
u muzułmanów.
Proszę Państwa, mamy legalnie zgłoszone zgromadzenie, które powinno być rozwiązane dopiero na skrzyżowaniu ulicy do Studzienki i ulicy Miszewskiego. Więc zapraszamy Państwa do indywidualnego przemieszczania się. Każdy na własną rękę niech się przemieszcza w kierunku skrzyżowania ulicy do Studzienki, Miszewskiego i Grunwaldzkiej. Tam mamy też legalnie zgłoszone zgromadzenie. Czy pan komendant to słyszy, że tam mamy legalnie zgłoszone zgromadzenie? Jak słyszy, to niech sobie to dobrze zapamięta. Dziękujemy.
Tolerancja! Tolerancja!
Kurwa, znajdź go!
Tam jesteś, tam jesteś!
Zboczeńcy! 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 Zboczeńcy!
Z przodu masz pocałuj mnie, z tyłu pokaż, co to jest? Nakręć ze mną porno. Chciałabyś?
Nie, oczywiście, że nie! To jest tylko naklejka, którą mam od znajomej. Sprzed jeszcze.
No to koleżanka by chciała porno, czy jak to wygląda?
Nie, nie, zdecydowanie nie.
No skąd ta naklejka? Dlaczego ją masz na plecach?
Ja często mam takie naklejki, nie tylko na takich przedsięwzięciach, żartobliwie raczej.
Mhm. Ale w jaki sposób utożsamiasz się tutaj z tą grupą?
Tak.
Dlaczego?
Bo jestem środowiskiem LGBT. Jestem panseksualna.
Co to znaczy?
Nie patrzę na płeć. Kocham sercem, a nie wzrokiem. Nie kocham za ciało i kocham za płeć przede wszystkim.
A panseksualizm to nie jest przypadkiem, że czujesz coś na przykład do zwierząt, jakiś pociąg seksualny?
Nie! <laughs>
Albo do rzeczy?
Nie, to zupełny przesąd krążący właśnie w takim środowisku anty bardzo, ale zdecydowanie to nie jest to. Zdecydowanie to nie jest to. Kocham ludzi, a nie rzeczy czy zwierzęta.
Zdaniem aktywistów skrajnej lewicy w Gdańsku od zawsze były trudności z organizowaniem marszy LGBT. Ale to społeczny opór jest największą motywacją do działania. Tak więc mamy wojnę ideologiczną przykrytą hasłami braterstwa i miłości. Nie potrwa to jednak długo, bo w samorządzie już mówi się o nowej interpretacji prawa, która być może ograniczy wolność i demokrację, ale za to będzie tolerancja. Izabela Pawłowska, eMisjaTv.